Hej, czy chcesz usłyszeć o czymś naprawdę ekscytującym? Wyobraź sobie, że możesz zarobić ponad 500 000 złotych rocznie.
Tak, dobrze słyszysz. 527 904 zł każdego roku. A gwarantowany zysk ponad 500 000 złotych rocznie. Brzmi jak marzenie, prawda?
A najlepsze? Ta kwota będzie stale rosnąć, bo ceny energii ciągle idą w górę.
Ale to nie wszystko. Ta inwestycja zabezpieczy Cię na prawie 30 lat.
Brzmi niesamowicie, prawda? Same zalety, zysk, bezpieczeństwo i przyjemność. Ale nie musisz mi wierzyć na słowo. Poznaj Adama, który już skorzystał z tej niezwykłej okazji. Jego historia pokaże Ci, jak to działa w praktyce. Chcesz dowiedzieć się więcej? Zostań ze mną do końca, a poznasz wszystkie szczegóły tego fascynującego case study. Nie lubisz czekać? Jesteś inwestorem i wiesz doskonale, że czas to pieniądz? Znam kogoś, kto może znacznie więcej ode mnie. Sebastian to ekspert w dziedzinie farm fotowoltaicznych i ma dla Ciebie wyjątkową ofertę. Jeśli zadzwonisz do niego pod numer 517 124 896 i powiesz, że masz numer od Tani, czeka na Ciebie wyjątkowy bonus. Nie przegap tej szansy. Ja niestety nie mogę, ale Sebastian umówi się z Tobą na spotkanie i przedstawi Ci wszystkie szczegóły tego unikalnego i bezpiecznego projektu inwestycji w farmy fotowoltaiczne. Masz rację, nie czekaj. Zadzwoń właśnie teraz. 517 124 896.